Moi drodzy, każda osoba, która wchodzi do network marketingu, zastanawia się, jak szybko może zarobić pieniądze, jak szybko może odrobić inwestycje. Myślę, że odrobienie inwestycji jest najważniejsze, bo gdy odrabia się inwestycje, czyli załóżmy kupuje się pakiety, pakiet jakichś produktów, czyli kupuje się produkty na start, to w tym momencie no, wydało się jakieś pieniądze, więc chciałoby się, aby te pieniądze wróciły. No i super, kiedy jeszcze oprócz tych pieniędzy zostanie jakaś górka. I nowy plan marketingowy albo plan marketingowy, który uwzględnia zmiany, które wejdą szesnastego lutego, jest takim miodem na moje serce, bo wykażę Wam, że już zapraszając tylko i wyłącznie trzy osoby, można mieć całkowity zwrot z inwestycji, ale robiąc coś więcej, i tutaj jest taka propozycja, żeby zrobić lidera zespołu w trzydzieści dni, to naprawdę możemy zgarnąć grubo. Ja pokażę tutaj pewną symulację, symulację, która na razie jest według starego planu marketingowego, czyli tego obecnego, i ta symulacja zakłada, że zapraszamy do klubu trzech klubowiczów, trzech klubowiczów na tysiąc punktów. Dlaczego mówię o tysiącu punktów? Ponieważ zakładamy, że ludzie poważnie podchodzą i wchodzą na tysiąc, by zapraszać ludzi również w ten sam sposób poważny. To jest dosyć istotne, w jaki sposób my rozpoczniemy. I teraz ja mówię wprost, jeżeli ktoś wchodzi na pięćset punktów, to też jest dobre wejście, tylko że wtedy musi wykonać większą pracę, bo to nie będzie w tym momencie trzy, powinien zaprosić przynajmniej sześć osób, żeby nakręcić pewną tak zwaną koniunkturę organizacji, bo prosta sprawa, tak? Jeśli ja robię na-, zamówienie na tysiąc punktów i zapraszam trzy osoby na tysiąc, to w tym momencie robię już obrót czterech tysięcy punktów, tak? Jeżeli zapraszam, e, osoby po pięćset, no to i moje zamówienie pięćset, to mam obrót dwóch tysięcy punktów, a lider zespołu to jest osiem tysięcy punktów. W związku z tym potrzebuję zebrać osiem tysięcy punktów w trzydzieści dni. I teraz od razu przestrzegam te osoby, które myślą, że potrzebują zaprosić nie wiadomo ile osób. Ja mówię, zaproś taką ilość osób, może inaczej, nawet nie taką ilość osób, tylko takie osoby, które są gotowe, aby wystartować. Jeśli osoba nie jest gotowa wystartować, zapraszasz dalej. Czyli nie chodzi o ilość osób, ale chodzi absolutnie o jakość tych osób. Dlatego też stosujemy odpowiednie procedury startujące, polegające na tym, że odbywamy taką rozmowę która się nazywa N M O, czyli New Member Orientation, gdzie stawiamy najważniejsze takie pytanie, jakie są twoje oczekiwania. Tak? A w związku z tym, jeśli nawet człowieka zarejestrujesz, bo jest twoim znajomym, czy bo mu się podoba biznes, et cetera, tak czy inaczej koordynator, nawet nie ty, bo jeżeli jesteś świeżą osobą, to takie rozmowy nie przeprowadzisz, ale poprosisz koordynatora, czyli człowieka z dużym doświadczeniem, aby przeprowadził taką rozmowę i zadał temu człowiekowi pytanie, temu nowemu człowiekowi pytanie, pytanie, jakie są twoje oczekiwania, tak? No i ten człowiek, odpowiadając na to pytanie, powie, no, podobają mi się produkty, tak jak tutaj ktoś powiedział, tak, chciałbym je zacząć używać, ale tak oprócz tego, no fajnie byłoby zarobić jakieś pieniądze, tak? I wtedy następnie pytamy się, okej, super, fajnie, że chcesz zarobić pieniądze, ten biznes robi się na dwa sposoby, po swojemu lub dobrze, jakbyś chciał go zrobić. No i oczywiście z racji tego, że nie mamy żadnych tutaj zależności, czyli nie możemy nic kazać człowiekowi, może on zrobić tylko to, co chce, więc on może powiedzieć, ja chcę to zrobić po swojemu, w swoim tempie, wtedy oczywiście wiemy, że to jest jego wola i musimy ją uszanować, tak? Natomiast jeżeli on powie, no chcia-, oczywiście chciałbym zrobić to dobrze, to wtedy mamy prawo powiedzieć, słuchaj, to wiesz co, to bardzo się cieszę, że powiedziałeś dobrze, to pozwól, że cię wprowadzam w arkany tego biznesu, pokażę ci, jak go zrobić dobrze, a w związku z tym prosiłbym cię, abyś zaakceptował zasady tego biznesu. Jeśli je zaakceptujesz, no to umówmy się, że jesteśmy partnerami biznesowymi, więc ja z tobą pracuję po to, abyś uzyskał jak najszybciej wyniki. Więc zobaczcie, że cała filozofia budowania zespołu jest zaproszenie ludzi, którzy będą członkami tego zespołu. Więc na początku jest się liderem grupy, czyli ja mam swoje cele i marzenia, ale osoby, które zaprosiłem, to tak czasami po prostu przyszły, bo je poprosiłem o to, bo zrobiły zakupy i niekoniecznie wcale chcą robić biznes. Dlatego to jest bardzo ważne, żeby nie ilość, a jakość tych osób ma, ma olbrzymie znaczenie. Jeśli te osoby mówią, chcę zarabiać, to wtedy ja już się skupiam na tych osobach, tak? Oczywiście z racji tego, że wymogi planu marketingowego są bardzo jasne i wyraźne, to znaczy potrzebuję wprowadzić minimum trzy osoby, a w związku z powyższym ja robię wszystko, aby te trzy osoby wprowadzić. I za każdym razem, kiedy wprowadzam osobę, przeprowadzam je przez etap właśnie takiej rozmowy z koordynatorem, by uzgodnić, czy ta osoba jest już tą docelową, z którą zaczynam pracować i rozwijamy jego organizację, czy szukam kolejnej osoby. Dlatego też odpowiadając na pytanie, które często jest zadawane, ile osób muszę wprowadzić, Wprowadź taką ilość osób, która ci zagwarantuje rozwój twojej organizacji, czyli wprowadź takie osoby, które zadeklarują chęć rozwijania organizacji. Oczywiście to nie powinno cię powstrzymać przed dalszą rekrutacją, ponieważ czym więcej osób zrekrutujesz, tym jest większe prawdopodobieństwo tego, że twoja organizacja się rozwinie. Dlatego też rekrutujemy aż do momentu, w którym osoba mówi tak, chcę robić biznes, wtedy ją oddajemy koordynatorowi do dyspozycji. Oczywiście uczestniczymy w tym, bo się uczymy, jak wprowadzić taką osobę, jak przeprowadzić rozmowę, jak przeprowadzić właśnie taką konsultację, ale jednocześnie cały czas aktywnie rekrutujemy. A w związku z tym ten schemat zakłada właśnie, że wprowadziliśmy trzy osoby na tysiąc punktów, weszliśmy na tysiąc punktów, wprowadziliśmy trzy osoby na tysiąc punktów i skasowaliśmy dzięki temu takie plus minus prowizję za pierwsze zamówienie w wysokości około na przykład, nie wiem, sześćset, sześćset sześćdziesiąt złotych. I teraz co dalej? Z racji tego, że jesteśmy właśnie liderem grupy, ponieważ zaprosiliśmy trzy osoby, ale zrobiliśmy to w ciągu trzydziestu dni od momentu rejestracji, staliśmy się złotym liderem grupy. Za to firma wynagradza takim udziałem w wysokości półtora procent z obrotu firmy do podziału na osoby, które to zrobiły, czyli jest pula do podziału. I ta pula powoduje, że po rozdzieleniu tych pieniędzy, które są z obrotu, mniej więcej taki klubowicz dostaje około dwieście złotych. I uwaga, i tutaj pojawia się zmiana, tak? Więc w związku z tym to jest dwieście złotych dzisiaj, natomiast od szesnastego lutego osoby, które wchodzą na tysiąc punktów, dostają dodatkowy udział, czyli podwojenie tych udziałów, czyli nie dostaje dwieście, a czterysta złotych z tytułu zrobienia złotego lidera grupy. A w związku z tym mamy w tym momencie dzisiaj dwieście, ale w przyszłości nie dwieście, a czterysta, czyli już mamy zarobione około tysiąca złotych. Co się dzieje dalej? No, z prostej matematyki wynika, że jeśli zaprosiliśmy trzy osoby po tysiąc punktów, a sami byliśmy aktywni na tysiąc, to nasz obrót wynosi cztery tysiące punktów. A w związku z powyższym, zgodnie z planem marketingowym DuoLife, awansowaliśmy natychmiast na młodszego lidera zespołu, co oznacza, że mamy premię w wysokości dwieście złotych, to jest standardowa premia za młodszego lidera zespołu i to jest obecnie. Natomiast od szesnastego lutego ta osoba otrzyma nie dwieście złotych, a otrzyma czterysta złotych, dlatego że ta premia będzie również podwojona.
Jednym słowem, z racji tego, że osoba wchodzi na tysiąc punktów, reasumując, już mamy w tym momencie zarobione sześćset około, plus, uwaga, czterysta i czterysta, tak, zgodnie z tymi nowymi zmianami. Czyli dzisiaj to będzie tysiąc, ale już po szesnastego lutym to będzie tysiąc czterysta złotych. Ale oczywiście to nie wszystko. To nie wszystko, ponieważ naszym celem jest zrobienie lidera zespołu, a w związku z tym pracujemy z ludźmi, by oni, tak, by oni rekrutowali dalej. I teraz rekrutując dalej, oni zaprosili swoich ludzi i miejmy nadzieję, że będzie taka sytuacja, w której osoba, którą my zaprosiliśmy, zaprosiła również trzy osoby. Jest taka szansa, ponieważ bardzo często ludzie startują dynamicznie, ale i gdyby tak się nie stało, to nie problem, bo niech te trzy osoby zaproszą, nie wiem, po jednej, po dwie. Tak czy inaczej łatwo policzyć, że, że gdyby była kultura wejścia na tysiąc punktów, to potrzebujemy raptem zaledwie osiem osób. Generalnie ja zawsze radzę nie wprowadzać trzy, a cztery, pięć osób, przynajmniej cztery, tak, żebyśmy mieli zabezpieczone pierwsze pięć tysięcy. No i teraz niech którakolwiek z tych czterech zaprosi po jednej, no to już mamy osiem. Ja wiem, że w życiu nie jest tak prosto, jak ja to opowiadam, tak, więc naprawdę ja twardo stoję na ziemi i to, że nawet dzisiaj trzy czy cztery rejestracje były wszystkie po tysiąc, nie zawsze jest tak, że są po tysiąc. Czasami są po pięćset, a nawet czasami są po dwieście pięćdziesiąt. Więc tych ludzi troszkę więcej trzeba, ale naprawdę, słuchajcie, mamy trzydzieści dni na bardzo intensywne działania, które się opłaca zrobić, by uzbierać ten komplet osiem tysięcy punktów, bo wtedy automatycznie bierzemy również premię udziałową za lidera zespołu, która wynosi plus minus około dwieście osiemdziesiąt złotych. I teraz uwaga, z racji tego, że już po szesnastego lutym jeszcze może wyjść nam zmiana dotycząca tego, że lider zespołu skonsumuje od razu swój awans, to znaczy lider zespołu, lider grupy wchodzi na cztery procent, no ale jesteśmy liderem zespołu, więc nie wchodzimy na osiem procent, który, który ma młodszy lider zespołu, tylko wchodzimy na dwanaście procent. A w związku z tym lider zespołu ma dwanaście procent z obrotu swojej organizacji. Jeśli tak by się stało, że ma z obrotu dwanaście procent swojej organizacji, to w tym momencie dwanaście procent z ośmiu tysięcy punktów, to tak licząc dokładnie nie plus minus, to jest dziewięćset sześćdziesiąt złotych. A więc uwaga, już nie mamy tysiąc siedemset, tylko uwaga, dwa tysiące siedemset. dwa tysiące siedemset. Ale słuchajcie, to nie wszystko. Oczywiście, jeśli osoba w naszej organizacji, jedna chociaż, zło-, zrobi złotego lidera grupy, to niby nam zabierze cztery procent ze swojej organizacji, ale z racji tego, że jesteśmy osobą, która weszła na tysiąc punktów, mamy specjalne uprawnienia i stajemy się producentem złotych liderów grupy. A więc jeśli wyprodukujemy złotego lidera grupy, czyli osobę, która w ciągu trzydziestu dni zaprosi trzy osoby do zespołu, to w tym momencie otrzymamy taką premię w wysokości dwieście złotych. A więc tak, jeśli nawet osoba zrobi lidera grupy i nam zabierze cztery procent, to i tak dostaniemy premię za producenta. A więc możemy śmiało powiedzieć, że dwa tysiące siedemset złotych należy nam się jak psu Buda, za przeproszeniem, w każdej okoliczności. Ale uwaga, to nie wszystko, ponieważ prowizja ze struktury rabatowej naliczana jest na razie z sześciu poziomów, ale najważniejsze są dwa pierwsze, pięć i cztery procent. pięć procent z pierwszego poziomu, cztery procent z drugiego. I gwarantuję Wam, że prawdopodobnie wszystkie osoby, no bo jak zaprosiliście trzy i one zaprosiły, załóżmy dwie albo trzy, znajdują się właśnie na pierwszym i na drugim poziomie. A więc można by było policzyć, że dostaniemy pięć procent z pierwszego poziomu, czyli z tysiąc pięćset punktów, to będzie siedemdziesiąt pięć złotych i cztery procent z czterech tysięcy punktów, czyli jakieś sto sześćdziesiąt złotych. A więc to jest kolejne jakieś dwieście pięćdziesiąt do trzystu złotych. A więc już nie robi nam się dwa tysiące siedemset, tylko uwaga, trzy tysiące złotych, tak? To dlatego też wiadomo, że może się okazać, że jakaś osoba wyląduje na trzecim poziomie, więc z niej już nie dostaniemy prowizji ze struktury rabatowej, ale w tym momencie plus minus to będzie trzy tysiące złotych. Ale uwaga, to nie wszystko, bo z racji tego, że zrobiliśmy lidera zespołu w trzydzieści dni, dostajemy jeszcze dodatkowo ekstra premię pięćset złotych. A więc zobaczcie, ja teraz mam podliczenie, że to jest dwa tysiące dziewięćdziesiąt złotych, ale po nowych zmianach, które wejdą stopniowo, czyli najpierw szesnastego lutego, czyli szesnastego lutego wejdzie nam podwojenie za złotego lidera grupy i podwojenie za młodszego lidera zespołu, to jeśli wejdzie do tego nam jeszcze dodatkowo konsumpcja rangi, czyli w momencie, kiedy osiągniemy lidera zespołu, otrzymamy właśnie już poziom prowizji za lidera zespołu, to w tym momencie to będzie już trzy i pół tysiąca złotych na start. Przypomnę, że osoba, która wchodzi na tysiąc punktów, wydaje około tysiąca sześćset, tysiąca osiemset złotych, a więc nie dość, że jej się zwraca całe tysiąc osiemset złotych, to jeszcze zostaje jej drugie praktycznie tyle. Ale uwaga, to nie wszystko, bo premia za lidera zespołu jest połowiczna, czyli te pięćset złotych jest wypłacone w tym okresie liczeniowym i pięćset złotych w kolejnym, jeśli powtórzy tego lidera zespołu. No ale my mamy ambicje. My nie chcemy zostać na liderze zespołu, tylko chcemy iść dalej. Rozwijamy dalej biznes i chcemy zrealizować taki diabelny plan, aby zrobić kierownika zespołu w sześćdziesiąt dni. No bo popatrzmy teraz, co się wydarzyło. Mamy ludzi w zespole. Dlaczego mówimy mamy ludzi w zespole? Ponieważ mamy zespół, bo ci ludzie zadeklarowali chęć budowy organizacji, a więc oni chcą skonsumować swoje pieniądze, swoje, swoje wynagrodzenie. Oni chcą uzyskać takie wynagrodzenie, jak wy uzyskaliście, tak? Oni dążą do tego, aby uzyskać te swoje trzy i pół tysiąca na start. A w związku z powyższym, jeśli dwóm osobom z waszego zespołu to się uda, a oprócz tego osoby odnowią swoje zamówienia, jest bardzo wysoce prawdopodobne, że albo uzyskacie rangę młodszego kierownika zespołu, bo to też jest nowa ranga, wejdziecie wtedy już na, uwaga, na szesnaście procent prowizji, albo wejdziecie wyżej, czyli na kierownika. I teraz co się stanie, kiedy wejdziecie na kierownika? Prawdopodobnie zaprosicie jeszcze w kolejnym miesiącu kolejne osoby, no bo tak mówię, że trzy osoby to jest stanowczo za mało, przynajmniej trzy w pierwszym miesiącu i przynajmniej trzy w drugim, ale najlepiej byłoby trzy, cztery, no w sumie żebyście mieli te przynajmniej sześć osób zaproszonych. To jest takie minimum w dwa miesiące, naprawdę to tak powinno być. No i teraz robicie kierownika zespołu. Ta uwaga, jeszcze tutaj trzeba będzie młodszego kierownika zespołu uwzględnić. No ale jak zrobicie kierownika zespołu, to macie około siedemset złotych premii za kierownika zespołu. Plus do tego prowizję struktury rabatowej Wam się należy, plus do tego prowizję struktury kariery, bo w tym momencie będziecie mieli dwadzieścia procent za kierownika, ale oczywiście liderzy zespołu Was odetną, czyli będziecie mieli osiem procent, ale uwaga, z dwudziestu pięciu tysięcy punktów. Plus do tego będziecie mieli drugą połówkę premii za lidera zespołu, plus do tego będziecie mieli pre-, pierwszą połówkę premii za kierownika zespołu, a więc tutaj jest to wyliczone plus minus cztery i pół tysiąca, ale prawda jest taka, że jak dostaniecie wszystkie prowizje, które wyjdą według nowego planu marketingowego, tutaj będzie na pewno przekroczone pięć tysięcy złotych. I teraz jak dodamy te pięć tysięcy złotych do trzech i pół tysiąca, wyjdzie nam jakieś osiem i pół tysiąca złotych w dwa miesiące. A w związku z tym po odliczeniu inwestycji, po oczywiście odliczeniu kolejnego zamówienia w kolejnym miesiącu, bo też również złożymy, czyli zainwestujemy jakieś dwa tysiące, dwa i pół tysiąca, tak, a wyciągniemy około osiem i pół tysiąca, czyli jesteśmy sześć tysięcy złotych na plusie, tak? A w związku z tym już możemy powiedzieć śmiało, że w pierwszym okresie rozliczeniowym, czyli w pierwszych sześćdziesięciu dniach jesteśmy w stanie zarobić sześć tysięcy złotych nawet na czysto, zgodnie z tymi nowymi rozwiązaniami. Uwaga, Brakuje Wam tylko pięciu tysięcy punktów do zrobienia trzydziestu tysięcy punktów, które też oczywiście są takie osoby, które być może to zrobią, by otworzyć, by otworzyć prawo do wzięcia udziału w programie samochodowym, co oznacza, że będziecie mogli skorzystać z nowego samochodu typu Audi, B M W czy Mercedes z niewielką dopłatą w wysokości sześćset złotych i po prostu takim nowym samochodem odjechać, a już gdy będziecie menadżerem, będzie już nawet bez tej dopłaty, czyli możecie zacząć jeździć nowym samochodem. Słuchajcie, ja naprawdę nie wiem, w której pracy dostalibyście trzy tysiące miesięcznie plus samochód służbowy, tak? Plus oczywiście jeszcze prawo do dalszej kariery, do, do rozwijania za taką wykonaną pracę, tak? Bo jakbyście byli jakimkolwiek przedstawicielem handlowym, to wiadomo, że też właściciel firmy wymagałby od was znalezienia klientów, zrobienia, zrealizowania jakiejś sprzedaży, ale oczywiście pamiętajcie, że w przypadku pracy na etacie, kiedy klient by należał do właściciela, a wy dostaliście pieniądze za pozyskanie go, to w momencie, kiedy rozwiąże się wasz stosunek pracy, rozwiąże, odejdziecie z firmy, nic już z tego nie macie. Tutaj zachowujecie prawo do wszystkich przyszłych zakupów tak długo, jak ci ludzie w twojej organizacji będą składali zamówienia. Ale pamiętaj, bo to jest bardzo ważne, że ci ludzie, którzy właśnie przyszli, mają swoje własne cele i marzenia. Ci ludzie chcą uzyskać dochody. Oni będą chcieli rozwinąć swoje organizacje, będą chcieli uzyskać premię za złotego lidera grupy, za lidera zespołu, będą chcieli mieć rangę młodszego kierownika zespołu, będą chcieli być kierownikami zespołu, będą chcieli mieć własne samochody. Nie powstrzymasz czasami rozwoju tej organizacji i może się okazać, że niechcąco staniesz się menadżerem i firma zabierze cię na podróż, tak jak w poprzednim, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku pięćset osób poleciało do Turcji. Może tak się okazać, że nie powstrzymasz marzeń tych ludzi i oni pójdą dalej. Zrobią menadżerów, senior menadżerów, a ty zostaniesz dyrektorem i będziesz musiał się pogodzić z zarobkami na poziomie około piętnastu tysięcy złotych miesięcznie, plus do tego wakacje dwa razy w roku, bo oprócz tego, że pojedziesz z menadżerami, to jeszcze dodatkowo będziesz mógł zabrać osobę towarzyszącą w jakieś egzotyczne miejsca na świecie, tak jak ja miałem okazję teraz pojechać na dwa tygodnie na Dominikanę z małżonką, właśnie w ramach takiej wycieczki dyrektorskiej. Już nie mówiąc o tym, że z racji tego, że zmieni się twój status, bo będziesz dyrektorem, będzie ci się należał bardziej luksusowy samochód typu na przykład Mercedes E-klasa, czy jakieś tam inne fajne autko typu Audi czy B M W.
Tak czy inaczej, wszystko zaczyna się od właśnie pierwszego kroku. A więc z tym pytanie, jakie masz cele i marzenia i jak poważnie podchodzisz do tego, co właśnie zacząłeś robić. Ja oczywiście pokazuję tutaj naprawdę taki błyskawiczny start. On może się nie wydarzyć dla ciebie w takim krótkim tempie. Może się wydarzyć nawet w szybszym tempie. Tak czy inaczej, tu nie ma pytania czy, tylko kiedy. Kiedy osiągniesz lidera zespołu, kiedy osiągniesz kierownika, kiedy osiągniesz menadżera, bo tak naprawdę masz czas. Tak? Masz czas pod tym względem, że to nie jest sprint, to jest maraton. Tak? Tutaj po prostu budujesz karierę bazując na prostej zasadzie. Nie tylko ty masz marzenia. Ludzie w twoim zespole mają też własne cele i marzenia. Ty tylko dajesz im możliwość i przestrzeń rozwinięcia skrzydeł. Twoim tak naprawdę zadaniem jest nie poszukiwanie klientów, ale poszukiwanie osób, które chcą zmienić swoje życie na lepsze. Dlatego twierdzę staną, z całą stanowczością, że firma DuoLife jest typową firmą lifestyle'ową, firmą, w której możesz zmienić swój styl życia na lepszy pod względem zdrowia, urody, satysfakcji w osiąganiu swoich celów zawodowych, zarabianych pieniędzy, podróży. No i oczywiście dzięki szkoleniom, które organizujemy w ramach naszego klubu, możesz również tutaj oczywiście rozwinąć swoje umiejętności komunikacji z ludźmi, przez co podniosą się twoje umiejętności budowania relacji, a to się przełoży na lepsze relacje z ludźmi, w rodzinie, z osobą, która jest miłością twojego życia, twoich dzieci, które mogą mieć zapewnioną lepszą przyszłość dzięki temu, że możesz mieć unikatowy zawód, zawód, który może zapewnić ci pieniądze do końca życia, ponieważ jak świat światem, zawsze ludzie będą potrzebowali lepszego zdrowia i więcej pieniędzy, a takich właśnie ludzi poszukujemy i, i proponujemy im rozwiązanie, tak? Czy znasz kogoś, kto chciałby mieć lepsze zdrowie i więcej pieniędzy? Jeśli znasz, to pozwól, abym mógł z nim porozmawiać i zaprosić go do naszego projektu. Życzę Ci sukcesu i żebyś zgarnął całą pulę, zgarnął wszystkie bonusy na start i oczywiście, żebyś był kolejnym dyrektorem w DuoLife. Dziękuję.